Siema mordeczki. Akwarium w pełnej krasie, woda się już prawie wyklarowała, jest good. Sprzęt do spuszczania wody. Tutaj taka chemia, pospolite rzeczy do akwarium. Tu dwie skrzyneczki puste. Tam trochę nawozów jeszcze do roślin, dużo ich nie ma, ale zawsze coś naprawdę kupiłem za psie grosze. Spirytusik, płyn do szyb, filterek, tak to wygląda. Tu drabinka. Ewentualnie drabinkę zawsze mógłbym dać tutaj, ale tutaj z boku też fajnie wygląda. Dzięki tej drabince mogę w tym akwarium sobie grzebać. Tak to fajnie wszystko wygląda na spokojnie. Tam jest gibicepsik. O, nie wiem czy widać, tutaj ogóraska dostały do karmienia. <clears throat> Więc tak to wygląda. Promocja jeszcze w Pirohicie do 20 maja. I o tym właśnie chciałem w dzisiejszym odcinku między innymi z Wami porozmawiać. Więc chodźcie troszeczkę na dwór, bo jest ładna pogoda. Bukszpanik spsikany przed tą larwą bukszpanową, czy ćmą bukszpanową. Zawsze na majówkę mi atakowało, więc teraz już na początku kwietnia spsikałem, teraz na majóweczkę spsikałem. Jest zdecydowanie lepszy tam, gdzie nie, gdzie jeszcze można podejrzeć, że coś tutaj się zaczęło dziać, ale nie do końca. Gdzieś tam jeszcze jakieś listki, więc nie ma lipy. W przeciwieństwie do tamtego roku, w tym roku bukszpan wygląda naprawdę dość fajnie. No tutaj można zobaczyć, że coś tu, o, widzicie, dziadostwo atakowało i tu gdzieś te ćmy siedzą w tym. Tak, o, dobra. Ale ogólnie tak to wygląda. Tutaj żona kupiła dla mamusi kwiatki. Pelargonia angielska na promocji minus 57%, dlatego że trochę słabiej wyglądały, a tak naprawdę bo jakaś pleśnie to wystawisz na słońce, wietrzyk, słoneczko i zaraz żadnej pleśni nie będzie, wszystko ładnie to się rozwinie i naprawdę z kwiatek 17 zł został przeceniony na 5. Można tanie kwiatki kupić, można tanie kwiatki kupić, tylko trzeba. Tutaj żona ładnie korę wysypała. Tutaj lilie, tutaj mieczyki wyrastają. Różyczki zakupiłem, ja to bardziej w różach. Tata we mnie... Lilia. Tu jest świeża różyczka. Tu jest świeża różyczka. Dwie myślałem, że nie dało rady, ale tam widzę tak delikatnie puszcza. Tam też tak delikatnie puszczała. Więc tata we mnie, jak to się mówi, pasję do róż zasadził tam. Te, jak one mają, zasadziłem tulipany. W zimę w Biedronce kupiłem chyba 7 cebulek za 7 zł i jak ładnie wyrosły. Tak jest. Dobra, chodźcie na chwilowy spacer. O, tam mopek się suszy, bo myłem tutaj ładnie wszystko fifi la fafą. A, o, takie buciki wyjściowe. Idziemy się przejść. Tutaj ładnie, o, taki krzaczek rośnie. Wiosna to jest piękna pora roku. Tu, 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 Idę dzisiaj na tajski masaż. Muszę zrobić cel na live'ie na tajskie dziewczynki. To jest masaż. Nie kojarzyć tego. To jest normalny, prawdziwy tajski masaż. Raczej to nie jest tajski, tylko to jest ten, no, balijski. Balijski, ale też te panie wykonują tajski masaż. Dzisiaj idę na masaż gorącymi kamieniami o 19. Ze względu na ten kręgosłup piersiowy, bo trochę dokucza. Od czerwca zacznę rehabilitację na ten kręgosłup, więc będzie fifila fafą. Uważajcie na kleszcze, bo jest straszny wysyp tych kleszczy w tym roku. Jak się kiedyś łąki wypalało, to i kleszczy nie było. Jak się łączek nie wypala, to i kleszczyki są. Bo wystarczy podejść tam, gdzie jest sucha trawa, wziąć łapą, przejechać i normalnie garść kleszy się ma. A jak się trawkę wypalało, to się garść kleszczy spalało. Ale widzicie, zmieniają się czasy. Po prostu kiedyś się trawy wypalało, żeby ziemię narzeźnić, żeby nie trzeba było kosić, żeby te całe wszystkie szkodniki, robactwo wypalić. Bo zajączki, nie zajączki, to se spierdzielą z tej trawy. Tylko jakaś cielepeta, jak w każdym naturalnym środowisku zawsze jest. Tak samo z ludźmi. Jeden bystry da se rada, drugi cielepeta i na prostej drodze się przewróci, nie? Ale nikogo nie zachęcam do wypalania traw. Tylko mówię po prostu, że jak się kiedyś trawy wypalało, to i tego dziadostwa nie było aż tak. Ale dobra, zaraz ktoś powie, gówno się znasz, gówno widziałeś. Akurat w dupie byłem i gówno widziałem, powiem wam tak, bo ja akurat jestem z pokolenia, które wychowywało się 24 godziny prawie na dworzu. Ja do domu tylko przychodziłem się przespać, umyć i coś zjeść. Kiedyś nie było telefonów, kiedyś nie było konsol do grania, kiedyś cały wolny czas spędzało się na dworzu. Ja jestem akurat z tego fajnego pokolenia, gdzie całe dzieciństwo spędziłem albo na drzewach, albo robiliśmy ziemianki, ziemianka. Coś wspaniałego. Siedziało się całą bandą, kopało się ogromny dół, zakrywało się deskami, robiło się piecyk i mieliśmy domek pod ziemią. Ewentualnie można było zrobić domek na drzewie. I się latało po lasach, po łąkach, wszędzie się hasało i człowiek jak złapał jednego kleszcza w ciągu roku, to był cud. A teraz, uwierzcie mi, poszedłbym tam, przeszedł 100 metrów, wrócę i ze spodni rzucę z 15-20 kleszczy. Z roku na rok ich będzie coraz więcej, bo no nie ma naturalnego, jak to się mówi, czegoś takiego, co ich wyżre. No tam jaszczurka se czasami jakiegoś zeżre, może mrówka se jakiegoś zeżre, może ptaszek jakiegoś tam przez przypadek zeżre, ale na kleszcze tak naprawdę nie mają naturalnych szkodników te robactwo. Ale nie o tym chciałem dzisiaj z wami rozmawiać. Ogólnie chciałem z wami porozmawiać na temat Pirohita. Dlaczego taka mega promocja jest. Jak wiecie, Pirohit przedtem był internetowy w okolicach Piły i stamtąd wasze paczki wychodziły, jak zamawiacie przez internet. Teraz po prostu jeden z braci odłącza się, zostawił to drugiemu bratu i Pirohit po prostu wędruje do Szczecina albo pod Szczecin. Tam będzie sklep i internetowy, i stacjonarny, nie? Dwa w jednym będzie.
Więc o tyle będzie fajnie, że można sobie przyjść i na bieżąco sobie coś kupić w sklepie i też można sobie złożyć zamówienie przez internet. 3 czerwca ogólnie będzie otwarcie. Jak będę bliżej znał dokładny adres, raczej ja już adres znam, tylko kiedy będę mógł Wam podać, to Wam wtedy to zaspoileruję, gdzie możecie sobie przyjeżdżać, robić zakupy, ewentualnie przyjeżdżać, odbierać Wasze paczki. Ze zmianą, jak to się mówi, właściciela to zmieniają się prawa, widzicie, przedtem był kod inflacja, teraz jest Machony Team, macie rabat minus 30%, do tego, ja tak jak powiedziałem, jak ktoś zna tajne kody, no to jeszcze i kodzik do tego wchodzi, czyli jest 40%. Czemu aż tak tanio? Odpowiedź jest bardzo prosta. Wysprzedajemy się nie dlatego, że przyjdzie nowy, tańszy towar, bo tego nikt jeszcze nie może zagwarantować, jak to będzie, bo teoretycznie dolar spadł, teoretycznie transport spadł, a w praktyce wiecie, jak to jest. Zaraz ktoś powie, że jest inflacja i różnie to w życiu bywa. Nigdy nie wiadomo. Będzie taniej? Super, taniej kupimy, taniej sprzedamy. A co do tego towaru, prosta sprawa. Trzeba z Piły przewieźć do Szczecina. Transport kosztuje. Im więcej sprzedamy, tym mniej będzie do przewożenia. Tak, czy to trzeba będzie wynająć tiroszczaka, czy to wystarczą dwa busy na ADR-ach. Nigdy nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo. Tak jak powiedziałem, im więcej sprzedamy. Po prostu takie, jak to się mówi, ostatnie pożegnanie Pirohita w Pile. Michał, mam nadzieję, że będzie wasze paczki dobrze pakował, że nie da dupy, że chociaż ten ostatni raz dobrze się do tego przyłoży. Później już będzie Patryk pakował wasze paczki, może jakąś panią, już pani Krysi raczej nie będzie, bo pani Krysia została tak naprawdę stworzona przez błąd tworzenia mystery boxów, bo nikt tak naprawdę nie wiedział, jak te mystery boxy pójdą i prawie chyba 10 czy 15 mystery boxów zostało zrobione takich samych. Jak otwieraliśmy Pirohita, ludzie się rzucili, kupili te boxy i potem było, co to za mystery box, jak każdy ma to samo. No i wykreowałem wtedy taką panią Krysię, no bo to imię takie rzadko teraz spotykane, nikt raczej osobom teraz nie daje na imię Krystyna, tylko Krystyna to jest takie bardziej stare imię, więc to się kojarzy z taką kobicinką po 40+. Więc no taka pani Krysia po 40, no źle mogła spakować paczki, no ale wizualnie taka pani Krysia jakby się prezentowała na wlepkach, no wiadomo, każdy wolałby panią Krysię taką, wiecie, fajna, młoda, z dużymi bimbołkami, najlepiej blondyna, długie nóżki albo coś, wiecie. Lepiej się do oka przykleja niż taka pani Krysia, kurka domowa, nie?
Więc ja wymyśliłem wtedy panią Krysię, że pani Krysia się pomyliła, nie wiedziała, na jakiej zasadzie działają mystery boxy, a Boguś z Sebastianem wymyślili, że no pani Krysia nie może być taką starszą kurką domową, tylko zrobili wtedy taką kobitkę, wynajęli właśnie do sesji zdjęciowej z taką panią Krysią, z taką laseczką. I dużo osób myślało, że naprawdę, no taka typowa blondyna, no taka starsza kobitka mogła się pomylić. No ale kto jeszcze się może pomylić? O kim jest najwięcej dowcipów? O blondynkach. Że wyszło na to, że to jest typowa blondyna, która ma siup w głowie. Żeby nie było, nie obrażam żadnych blondynek. Ale to taki po prostu stereotyp, nie? Że na takiej zasadzie. I tak wyszła taka pani Krysia. Wiadomo, no teraz Pirohit odchodzi z Piły, idziemy do Szczecina, więc przydałby się naprawdę jakąś prawdziwą kobitkę, która by odbierała wasze telefony, która odpowiadałaby na wasze maile, wykreować, która siedziałaby i sprzedawała wam wasze fajerwerki, bo musi być dwóch pracowników. Jeden pracownik do pakowania waszych paczek i wysyłania i jedna osoba do sprzedaży, która by siedziała za ladą, która odpisywałaby na wasze maile, reklamacje i te sprawy. I trzeba będzie pewnie taką osobę jakąś znaleźć. I nie wiem, jaką będzie po prostu i nadamy ksywę, nie wiem. Różnie to może być. Już pani Krysia jest taki nawyk, nie wiem, może faktycznie ją nazwiemy panią Krysia, jeśli chcecie. Czy damy jej inny przydomek, czy już jak to się mówi, pani Krysia się tak wgryzła ten cały system, że po prostu zostanie to pani Krysia. Co do Pirohita, jest dużo, dużo nowych pomysłów, jak to się mówi, jest naprawdę na chwilę obecną dobrze. Na początku myślałem, że będzie lipa, jeśli chodzi o to z Sebastianem, ale jest naprawdę mega duży potencjał. Między innymi będziemy mieli prawdopodobnie single shoty od Gao numer 3 w naszej szacie graficznej. To tak naprawdę na szybko to trzeba było wszystko robić i o dziwo Sebastian dał radę, żeśmy to wszystko zamówili i teraz czekamy na Gao. Podobno mają być w sierpniu. Sklepy znają Gao, wiedzą, jaka jest u nich polityka. Ja nie będę po prostu tego wyciągał na światło dzienne, bo niech to po prostu tu zostanie w świadomości tych ludzi, którzy tak współpracują. Nie wyciągam po prostu rzeczy, których nie chcę wyciągać i na tym po prostu to zakończmy. Ja po prostu nie chcę nikomu mówić, kto jest dobry, kto jest zły, kto ma jakie plusy, kto ma jakie minusy. Ale kto po prostu brał towar od Gao, wie, jaka tam jest polityka. Co do single shotów, mogę wam powiedzieć, że już na dzień dobry już usłyszałem, że te single shoty nie będą kosztowały tyle, ile kosztowały, bo już na dzień dobry jest podwyżka. To przy zamawianiu już usłyszałem, że jest podwyżka, a gdzie jeszcze zanim ten towar przyjdzie, <laughs> jeszcze ten towar przyjdzie i jeszcze może być podwyżka, gdzie dolar spadł, transport spadł. O tym właśnie wam mówiłem, że wszystko idzie na tendencję spadkową, a tu nagle może cena magicznie pójść do góry. Dlaczego? Bo jeśli jest podaż, jest i popyt. Jeśli coś jest mega fajnego, mega zarąbistego, no to nie oszukujmy się, ale To, na co jest popyt, zawsze będzie podaż i cena będzie szła do góry. Jeśli coś jest dziadowskiego, słabego, no to automatycznie tego nikt nie chce brać i cena będzie spadała w dół, ale jeśli jest coś, co każdy chce mieć, no to automatycznie cena tyk, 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 tyk. I to też nie musi być, jak to się mówi, sklep, tylko to może być importer. Potem jest dystrybutor, a na końcu jest sklep. Znaczy dystrybutor albo hurtownik. Chyba że czasami sklep bierze od importera. Dlatego powiedziałem, nie wgłębiamy się, nie kopiemy. Kolejna sprawa, bluzy. Bluzy, bluzy, bluzy. Będziemy szukać sponsora, bo jeśli można zrobić coś fajnego, to można się podzielić kosztami i będzie wilk syty i owca cała. Co to oznacza? Boguś z Tomasem kiedyś, znaczy Tomas od SR Pyro zrobił fajne bluzy. Tam napis Black Scorpion, z tyłu takie fajne logo. Tutaj jest chyba logo SR Pyro i tu jest logo SR Pyro. Ale jeśli chodzi, bluza jest fajnie dopasowana, materiałowo też nie jest najgorsza. Taka bluza, jak to się mówi, za 50-60 zł. Tu nie ma co oczekiwać. Fiknie? To nie skacze, ten spolic. O! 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 Mrówki. To dobrze, że... Ciekawe, czy to się nagrało, jak jebnąłem backflipa. A jak chciałem najpierw, to nie skacze, ten jup! O, laczki. Laczki. Wow. Dobrze, że tak zsunęłem się, nie upadłem na dupę, tylko taki ślizg poszedł. O Jezu. Stare, a głupie, nie? Co do bluzy. Bluza fajna. Łapa trochę boli. Bluza fajna i potrzebujemy sponsora. Z tyłu będzie nowe logo pirohitowskie. Mówiłem Bogusiowi, żeby tam dał cynka od Tomasa, gdzie zamawiali u Chińczyków, bo byśmy też zamówili za 100 takich bluz na przykład. Z tyłu logo Elity, ten orzeł, fajnie dowalony. Z przodu logo małe Pirohita na piersi. Jako iż to sklep to w tym momencie ma też swoją reklamę. A na prawym ramieniu można zrobić logo na przykład sponsora. Ewentualnie można zrobić na piersi logo sponsora, a na prawej ręce zrobić sklepowe. O co chodzi? Bo w tym momencie, jeśli damy logo, gdzieś na tą bluzę umieścimy, no to w tym momencie dany sklep będzie miał reklamę. Czy to będzie, nie wiem, Gao, czy to będzie Triplex, Jorge. Jaki sklep będzie miał swoją reklamę? Jeśli i w tym momencie tak, zakup bluzy w hurcie nie będzie kosztował na przykład 50 zł za sztukę, tylko dzielimy się wtedy z importerem pół na pół, czyli importer wykłada połowę siana, my wykładamy połowę siana, czyli na przykład zakup 100 bluz będzie kosztował na przykład 4000 zł. Pirohit daje 2000, importer daje 2000.
Dzięki temu wtedy ta bluza nie będzie nas kosztowała 4000, tylko 2000, dwa razy mniej. I wtedy możemy ją dwa razy taniej sprzedawać, bo mieliśmy już sponsora, który połowę ceny tej bluzy zasponsorował. Czyli bluza nie będzie na przykład kosztowała 70 zł w sprzedaży, tylko będzie na przykład kosztowała 45 zł w sprzedaży. Im więcej osób będzie chodziło w tych bluzach, tym więcej będzie automatycznie reklamy danego importera, sklepu i elity. A jak bluza będzie fajnie wykonana, to naprawdę będzie cud, miód i orzeszki. Można wtedy nawet na konkursach ją rozdawać, bo to wtedy będzie, jak to się mówi, mniejszy koszt dla sklepu. Więc to jest kolejny pomysł, na jaki wpadliśmy. Więc jakby jakiś importer był zainteresowany, możecie dać znać, jeśli o to chodzi. Własne produkty, tak jak powiedziałem, bluzy, gadżety, to już Benia będziemy męczyć, żeby jakieś tam gadżeciki, stałe gratisiki. Jest pomysłów naprawdę, uwierzcie mi, bardzo dużo. Ale przez to, że pierdzielnąłem z tego drzewa, to odeszło mi ochota nagrywanie, łapa mnie boli. <laughs> Dobra. Jak macie jeszcze jakieś fajne pomysły, co byście chcieli widzieć w Pirohicie, co byście chcieli, żebyśmy wprowadzili, piszcie śmiało, naprawdę jesteśmy otwarci na wszelakie propozycje, a jeszcze nas w tym roku czeka trip pewnie gdzieś na daleką zagranicę, bo chcemy ściągnąć do sklepu trochę unikalnej, rzadkiej pirotechniki, takiej, której nikt nie ma. Ale coś takiego byśmy zrobili do Mystery Boxów, czyli jakąś rzadką, unikalną pirotechnikę do Mystery Boxów, bo wiecie, z NWP-kami to też jest trochę ślizgi temat, żeby pchać do Mystery Boxów. I NWP-ki to nie są teraz na bieżąco produkowane, tylko to już są reszciny, więc te reszciny też swoje kosztują. Więc tak to wygląda. Dużo osób się pyta, kiedy test Kobry 8. Postaramy się 3 czerwca, jak to będzie możliwe, nagrać dla Was odcinek z materiałami na F4. Wtedy wynajmiemy jakiś plac. Materiały zostaną zgłoszone, zostaną zakupione, zostanie to przywiezione i wtedy będzie można to nagrać. Ale nie obiecuję, to są wszystko plany, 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 a wiecie jak to jest. Plany są, realizacja jest, ale jakie będzie końcowe wykonanie, tego nie wiem. Życzę Wam wszystkiego dobrego, pozdrawiam cieplutko i na razie.